Siemaneczko, z tej strony Sigu i coś niesamowitego, bo wróciłem po 2 tygodniach na YouTube. W dzisiejszym filmie spróbujemy przy wykorzystaniu jakichś błędów gry dostać bana i może to mnie trochę kosztować, ponieważ będę to robił na swoim głównym koncie. Jeszcze na wstępie ostrzegam was, byście nie wykorzystywali błędów gry, ponieważ nie jest to zgodne z regulaminem Epica i robicie wszystko na własną odpowiedzialność. Chciałbym was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ lecimy po 50 tysięcy subskrypcji, a jeżeli dodatkowo zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, to pomożesz mi w rozpromowaniu tego filmu. I w sumie to by było na tyle z ogłoszeń parafialnych. Zapraszam na Discorda Teamu Core, który znajduje się w opisie, oraz przypominam o moim kodzie twórcy SIGU-YouTube. A ja już nie przedłużam i przechodzimy do gierki. Siema, coś niemożliwego, Sigu wrócił do nagrywania, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Lecimy sobie na ten most, chyba na... Nie, na ten most lecimy, więc musimy już otworzyć lotnię. Lecimy sobie... Czekajcie, na który to był? Lecimy sobie na tamten drewniany most i wam pokażę pewien błąd, ponieważ ogólnie staramy się w tym filmie dostać bana w Fortnite, jak to wyjdzie, zobaczymy. A pomogą nam tym różne błędy, które znajdą się w tym sezonie. I właśnie jeden z nich znajduje się na tym moście. Nie wiem, czy tylko na tym moście, ale widziałem go tylko na tym moście, więc zobaczymy, czy on działa. Popróbujemy go, wykonamy go kilka razy, jest to błąd teleportacyjny. Wykonamy go kilka razy i jak nic się nie stanie, to przejdziemy po prostu do kolejnego błędu. I sprawa wygląda tak, że nie wiem, co zrobić. Chyba po tamtej stronie musimy sobie przejść. Więc sobie na szybko przebiegniemy i teraz się zastanawiam, czy to było tutaj. Ale dobra, musimy sobie wejść w piasek. Niech się zapadnie. O, musimy sobie przelecieć. Dobra, to wiecie co? To chyba nie było tutaj. Kurde. Czy jest tu gdzieś jeszcze jakiś most drewniany? O, czekajcie, sprawdzę. Dobra, okazało się, że musimy sobie polecieć tutaj. I trochę jest to daleko, nie jest tak bardzo daleko, ale popłyniemy sobie łódką, więc widzimy się już na miejscu. Dobra, mam oponentów, a bardzo tego nie chcę. Więc spróbujemy sobie przejść niedotknięci. I chyba na jedno się nam to uda. Weźmiemy sobie tą pompkę. Dobra, wiecie co? Już wpadniemy sobie pod piasek i będzie na pewno szybciej, żeby tam polecieć. I musimy ogólnie to wykonać chyba od drugiej strony, więc ja szybko sobie przejdę na drugą stronę i wam pokażę wszystko, jak to działa. Dobra, także cały myk w tym błędzie polega na tym, że się zapadamy pod piasek. Musimy sobie przejść tutaj i mamy tutaj taką małą dziurkę, taką małą szparkę między no, mostem a właśnie fundamentem jego. Musimy sobie wlecieć tutaj i po prostu wyskoczyć.
I jak widzicie, naprawdę to działa. Znaleźliśmy się na dachu i z tego co wiem, to w ogóle można się... Jak tu będzie jakiś build fight, to można tam się pojawić i zaraz to przetestujemy, tylko muszę sobie zebrać materiału do tego. Dobra, myślę, że tyle materiałów starczy. Zbudujemy sobie tutaj jakiś build fightcik, w sensie jakąś platformę sobie zbudujemy. Dobra, niech będzie coś takiego. Dobra, i <laughs> czy ja mam jak zejść? Dobra. Wchodzimy pod piasek i testujemy, czy uda nam się wbić na takiego build fighta, tak się przeteleportować. Więc próba numer 2. I nie, nie udało się. Jeszcze raz. I znowu się nie udało, co jest? Kurde, coś nie wychodzi. Na pewno jakbyście to dobrze zrobili, to naprawdę moglibyście się tam przeteleportować, ale jak widzę, to mi coś nie wychodzi. Ale na ogół błąd działa, ponieważ na przykład jakbyście wszystkim uciekali, to moglibyście tutaj sobie wejść i po prostu jakby za wami pobiegł, to wy byście byli na górze. Więc jest to naprawdę spoko patent, ale mi się nie uda tam wejść. No, zdecydowanie mi się nie uda tu wejść, jeszcze popróbuję parę razy, jak się nic nie stanie, to przechodzimy do innego błędu. Dobra, także jesteśmy już w kolejnym meczu i tym razem lecimy sobie w sumie w to samo miejsce, czyli gdzieś tutaj. Bardziej tutaj sobie polecimy i Fortnite mi zaczął lagować, mam nadzieję, że to nie będzie problem, zaraz się to odbaguje. I będzie nam potrzebny ten taki hangar. Dobra, i cały myk polega na tym, że potrzebujemy znaleźć bouncera i z moim szczęściem to nie będzie pewnie za proste. Tak, to nie będzie za proste. Musimy się udać w tamtą miejscówkę, może tam będzie bouncer i po chwili tu wrócimy. A i bo jeszcze nie wytłumaczyłem w ogóle, na czym będzie polegał ten błąd. Ten błąd będzie polegał na tym, że będzie to taki jakby elevator glitch, że po prostu będziemy mogli sobie polecieć na wysokość, nie wiem, 1000 metrów czy coś. A tam jest kolega. Tylko że ja nie chcę się z nim bić zbytnio. Dobra, nara. Bouncerów nie miał. Dobra, szukamy dalej. A jeśli nie znajdziemy bouncerów, to mamy lekki problem, ponieważ nie, dobra, jest w strefie, ale ogólnie przydałoby się znaleźć te bouncery, bo inaczej nie wykonamy tego błędu, a jest on nam bardzo potrzebny. Siema, może tu będą bouncery? O, bouncerów nie ma, ale jest typ. Siema, typie. Dobra, minus 100. Nie uciekaj.
Nara, Razak Neo, pozdro. Czy ty miałeś bonsery? Nie miałeś pewnie. A tam coś leży jeszcze niebiesko, jest szansa. Przepraszam was widzowie, już jestem. <laughs> Miałem sprawdzanie obecności, <laughs> bo nagrywałem to ogólnie podczas lekcji. Ale już jestem i dalej nie mamy banserów, więc może nam się nie udać ten błąd. Dobra, siema. Ej, miał bansery, dobra, mamy bansery, możemy to zrobić. I co on miał jeszcze? Co to jest? Nie wiem. Nie grałem w tą grę długo. Mamy jetpack jakiś, o kurde. Zostaw mnie. Może ten jetpack by się przydało wyrzucić? Dobra, wyrzucam ten jetpack. Dobra, i już jesteśmy i cały myk polega na tym. Cały myk polega na tym, że sobie dajemy tutaj... O, daj mi tu. Cały myk polega na tym, że dajemy sobie tutaj bansery. W sensie jednego bansera i strasznie mi laguje. Dajemy sobie tutaj jednego bansera. Tutaj bierzemy sobie kamyczka i po prostu musimy banserem wlecieć śmietnik i jakby zespidować. O! Działa! Patrzcie, lecę w górę. Błąd działa i zobaczymy na jaką odległość. Póki co jest... Ile? Z 200 metrów. Dobra, lecimy na odległość jakoś 1500. I zobaczcie, skończył mi się efekt jakby tego kamienia, ponieważ no, już nic nie słychać, a nadal lecę do góry i ogólnie będziemy mogli sobie wyskoczyć z góry i nie mieć fall damage'a. To też jest coś niesamowitego. Na ten moment już mogę widzieć całą mapę, dosłownie całą mapę i możemy znaleźć w sumie wyspę startową. Gdzie w ogóle? Wyspa startowa chyba była tu, nie? O, jest, wyspa startowa. Jesteśmy już w ogóle ponad burzą. 1500 metrów nad ziemią i ciekawe, czy w ogóle nas burza będzie zabijać, jak jesteśmy nad nią. I zabiło mnie, więc ciekawe, czy coś się stało. Raczej nie, ale ciekawe. Ciekawe, że kiedyś tak nie było, że kiedyś można było polecieć bardzo wysoko i cię nie zabijało, a teraz jak widać jest jakaś bariera i zabija, żeby nie polecieć za wysoko. A i tak, 1700 metrów to jest naprawdę dużo jak na taką grę. I to jeszcze, że są to ostatnie kręgi jakby. I no, jakbyście uciekali przed kimś, to możecie wskoczyć do takiego śmietnika. Na pewno was nie znajdzie. I jak widać, póki co bana nie dostaliśmy. Dzięki za Battle Pass. Póki co bana nie dostaliśmy, więc próbujemy jeszcze ostatni raz. Dobra, jesteśmy już w kolejnej gierce i tym razem spróbujemy sobie błędu na chodzenie pod mapą. Zobaczymy nam, czy to wyjdzie. I do wykonania tego błędu potrzebujemy polecić sobie na Retail Row.
I będziemy tam potrzebować znaleźć takiego samochodu specjalnego. Nie wiem, czy da się wykonać to na wszystkich samochodach, ale spróbujemy na takim samochodzie jakby z przyczepą. I jest to trzeci błąd. Jeśli ten nie wyjdzie, to niestety ja się już poddaję. Szczerze to nie chcę dostać bana na tym koncie, mam nadzieję, że rozumiecie. Ale no też jakby aktualnie mam lekcję i nie mogę nagrywać, <laughs> ale no, poświęcam się. Dobra, muszę znaleźć jeepa i tam jest jeep, ale ten jeep nam się nie przyda. Ten jeep by nam się przydał, ale niestety... Ojej. A niestety jest jakby zablokowany. Tam, gdzie muszę nim podjechać, jest też gracz i no, musimy go chyba wyjaśnić. Co ja robię? Boże, nie wiem, co ja zrobiłem, ale dobra, żyjemy. Dobra, i sprawa wygląda tak, że tym jeepem musimy sobie... Oj, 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 tu jest ziomek. Dobra, nara, typie. Bierzemy sobie to, bierzemy sobie to. Dobra, bierzemy sobie jeepa i lecimy dalej z tym błędem. Dobra, także mamy jeepa i paliwo nam się kończy. Dobra, i cały myk polega na tym, o, strzelają, że musimy sobie podjechać tutaj, jakoś tutaj, wchodzić i wychodzić. O! Jesteśmy pod mapą i czy ja mogę strzelać do ludzi? Nie, nie mogę strzelać do ludzi, ale tak, jesteśmy pod mapą, wszystko działa. Możemy sobie tutaj chodzić, patrzeć i zabiło nas. Też są jakieś zabezpieczenia. Zabiło nas, nie mogliśmy nic zrobić. I nie wiem, i wracamy do lobby. No jak widać, tego bana nie dostałem i no szczerze to ja tam zadowolony jestem, bo to moje konto, ale bana niestety ani żadnego kika nie dostaliśmy. I to było na tyle z tego materiału. Przypominam o zasubskrybowaniu tego kanału oraz zostawieniu łapki w górę, jeśli film ci się spodobał. A ja się żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!